Jakiś czas temu zadzwonił do mnie mój klient, taki projektowy, coachingowy, i przejętym głosem powiedział o tym, że zupełnie niespodziewanie zwolniła się w firmie jedna z osób pracujących w recepcji. Był bardzo poruszony, bardzo zaaferowany i to zdarzenie, to doświadczenie, ta rozmowa z nim zainspirowała mnie do tego, żeby nagrać nowy odcinek, nowy film i podzielić się tym, co tam wtedy ważnego się wydarzyło w kontekście zarządzania. A więc zapraszam Ciebie na nowy odcinek pod tytułem Odejście pracownika. Daj szansę zmianie. Więc tak jak powiedziałam przed chwilą, ten mój klient był bardzo poruszony. Opowiadał o tym zdarzeniu w takim kontekście, że to jest w ogóle jego porażka, że jest zaskoczony, że ma mnóstwo obaw o tym, na temat tego, jaka będzie przyszłość. Wciąż mówił, okej, co teraz będzie, powtarzał tak, co teraz będzie w tym swoim zaaferowaniu, co teraz będzie, co teraz będzie. No i co ciekawe, temat jakości pracy tej osoby, temat relacji tej osoby i z przełożonym, czyli z tym moim klientem, i z zespołem przewijał się w czasie naszych ostatnich rozmów wielokrotnie. A więc co tam się takiego wydarzyło i co takiego sprawiło, że w tym momencie odejścia ten mój klient był taki bardzo zaskoczony? Otóż rozszerzę nawet kontekst bardziej, bo w mojej pracy z menedżerami właśnie na temat zespołów, na temat osób, na temat tego, kto jest, często widzę, pojawia się taki powtarzający się schemat. Schemat, który polega na tym, że najpierw w trakcie naszych konsultacji, naszych rozmów pojawia się temat pogarszającej się relacji z jakąś osobą i pojawia się w ogóle temat jakiejś osoby. Relacja to jest jedno, ale też jakości jej pracy. I co? I rozmawiamy z szefem zespołu na temat zarządzania tą osobą, na temat współpracy, na temat tego, kurczę, jak to zrobić, żeby każdej ze stron było w porządku. Często jak opisują to menedżerowie, to na poziomie relacji, komunikacji, tego, co wnosi do zespołu, atmosfery, jest trudno. I często po prostu widać jak na dłoni, że zarządzanie i zajmowanie się tą jedną osobą zaczyna absolutnie pochłaniać dużo energii. I kosztuje dużo energii każdą ze stron, czyli i szefa, i tego pracownika, i zespół. Często i zespół, bo to też <clears throat> rzutuje na grupę. Jednak w czasie też tych rozmów, tych takich rozkminek, równocześnie Decyzja o zwolnieniu tej osoby niesie dużo wątpliwości, niesie opór, bo są takie jakby wyjaśnienia, takie argumenty, że nie ma osoby na zastępstwo, bo no ale przecież tyle lat współpracujemy, bo może jeszcze nam się uda naprawić relację, bądź bo okej, zróbmy dużo, żeby zmienić tę osobę. I temat w czasie coachingu wraca i wraca i wraca, ale jeszcze wraca, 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 ale menedżer nic nie robi albo robi takie rzeczy, które mogą być trochę zastępcze i obronne i któregoś dnia dostaje telefon, że jednak po prostu ta osoba się zwolniła. I wtedy jest zaskoczenie. I wtedy jest taki wow, surprise, że to się jednak wydarzyło. I co jest też interesujące, co jest ciekawe, że menedżer długo sam nie podejmował takiej decyzji, jakby nie szedł za tą intuicją, że okej, że ta relacja jednak nie będzie z tego pieca dobrego chleba, to i tak w takiej sytuacji, kiedy to pracownik podjął decyzję, to zrobił, menedżer to postrzega jako porażkę. I słyszę w rozmowie taki szok i poczucie porażki. Szczególnie kiedy przy takiej przeciągniętej, niedobrej już relacji na odchodne jeszcze ta osoba, która się zwalnia, powie kilka gorzkich słów, wyleje jednak swoje żale, bo ona też, zobaczcie, ona też w takim w przeciągniętej współpracy, która nie była fajna i może nie było to nazywane, nie było to ujawniane i każdy tam robił co mógł, to ta osoba też czuła, że atmosfera pęcznieje, że jest trudno, że jest ciężko. Odchodzi i jeszcze powie trochę od serca, bo już też jest jakby przepełniona, przegrzana, powiedziałabym. I co? I menedżer dosłownie leży na łopatkach. Bierze do siebie każde usłyszane wtedy zdanie i pod natłokiem całej tej sytuacji, jeszcze myśląc, że to niesprawiedliwe, jeszcze myśląc, że taką ta osoba miała szansę i tyle jeszcze chciałam zrobić, normalnie się ugina. Myśli, że zawiódł, że wtedy ma takie zachwianie, że firma jest niestabilna, bo jak wcześniej, zobaczcie, że jak wcześniej rozważał, czy tą osobę zwolnić, czy nie, to ona była w jakiś sposób dla niego niezastępowalna, a tutaj staje przed pewnym faktem dokonanym, że i tak musi znaleźć rozwiązanie. Czasami też jest tak i w tym przypadku tego klienta, który był dla mnie inspiracją do tego odcinka, ten klient też się zastanawiał, czy walczyć, żeby ta osoba została.
I dzieje się w takiej sytuacji faktycznie takich kilka dziwnych rzeczy, że bardzo się zmienia perspektywa i zapominamy w jakiś sposób, jaka ta sytuacja dotychczasowa była. I może być tak, że przełożony pod natłokiem tego zdarzenia, które myśli sobie, ojej, jest porażką, muszę to ratować, zapomina o tym, że miał tygodnie dylematów, że miał taką bardzo dużą niewygodę i brak sposobów, jak tą pogarszającą się sytuację naprawić, jak ją rozwiązać, że tam było bardzo dużo emocji negatywnych. Odejście to zaciemnia i zapominamy, ile emocjonalnie ta relacja nas kosztowała. W jaki sposób rozpływa się ten fakt, że po prostu było źle, że źle się współpracowało, że to nie dawało dobrych rezultatów, tam nie było dobrej energii. Jest coś takiego, co dla mnie, z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia jest istotą, to przekierowanie uwagi na to, jakie taka sytuacja niesie szanse. I to, co mi zawsze pozwala, co mi, moim klientom pozwala powrócić do obiektywnej perspektywy, w jaki sposób ochłodzić emocje, to są takie dwie rzeczy. Proste, ale dobrze jednak naprowadzające na tor, łapiące kontakt z tą realną perspektywą. Po pierwsze, zadaję wtedy takie pytanie, ok, sprawdźmy i powiedz mi, na ile byłeś zadowolony ze współpracy z tą osobą? Co ci przeszkadzało? O jakich tematach rozmawialiśmy? I to jest po to, żeby przenieść się do tej rzeczywistości, która była przed zwolnieniem, żeby sobie przypomnieć, jak ta sytuacja wyglądała, żeby złapać kontekst tamtym, a nie tylko tutaj z tym zdarzeniem, że okej, ktoś mówi, że odchodzi i ja co, to ja będę ratować tą sytuację. Nie? Chcemy też sobie przypomnieć, jak było tak. Drugie to też przekierowanie uwagi w takiej sytuacji i chyba po rozważeniu, czy walczymy, czy nie walczymy, żeby sobie przypomnieć, jakie tam były problemy, im szybciej, tym lepiej, przekierowanie uwagi na rozmowę o tym, jakie szanse niesie ta sytuacja. I często okazuje się, że pozwolenie, żeby ta osoba odeszła jednak, niewiarygodnie uwalnia energię, niewiarygodnie daje ulgę, poprawia i zmienia totalnie atmosferę w zespole. I uwaga, robi miejsce na zupełnie nowe pomysły, na zupełnie nowych ludzi i na pojawienie się osoby, która, i to też wielokrotnie obserwowałam, która wnosi niesamowitą, pozytywną zmianę. Wielokrotnie to obserwowałam u moich klientów, czyli była sekwencja, że był ktoś, nie za bardzo pasował, ale były względy, dla których ta osoba nie była zwalniana przez menedżera, różne względy. Potem takie tąpnięcie, ta osoba się zwalniała, potem szok, potem nowa rekrutacja i w ogóle efekt wow. I to jest taka przestrzeń, gdzie też warto energetycznie popatrzeć, analitycznie, energetycznie i pozwolić sobie, dać sobie szansę na nowe. Teraz tak, czy przy pierwszym, lepszym problemie w zespole należy od razu rozważać zwolnienie i zwalniać? Nie. Warto pracować z zespołem, warto pracować z ludźmi, warto pracować ze sobą i doskonalić swój warsztat menedżera, żeby sprawdzać swoje mocne strony, ale też pracować z tymi cieniami i tym, co się u nas pojawia. Warto rozmawiać, szukać rozwiązań, dbać o ludzi. Równocześnie też nie warto robić tego w nieskończoność. Jeżeli jest relacja, która nie działa po jednym, drugim, trzecim razie, po kilku razach widzimy, że nie działa, należy to też zauważyć, należy to uznać, należy to przyjąć. Dobrze jest pozwolić w takiej sytuacji zmianie się jednak wydarzyć, puścić stare, dać szansę, by pojawiła się przestrzeń na nowe. Mentalnie dać szansę na to, żeby pojawiła się przestrzeń na lepsze. I taka ostatnia myśl na tutaj, na teraz. Jeżeli jesteś menedżerem i sam jesteś w procesie rozwoju, sam jesteś w procesie zmiany, to jak się rozwijasz, jak się zmieniasz, twój zespół też będzie się zmieniał. Traktuj zmiany personalne w swoim zespole i nowe rekrutacje jako naturalny, pozytywny proces. Ty się zmieniasz, zmienia się twój zespół, zmienia się twoje środowisko i to jest dobry znak. To jest pozytywne, to jest normalne, to jest zmiana na lepsze. Temat dla Ciebie interesujący. Polecam jeszcze kolejny film pod tytułem Jak nie zwalniać pracownika. Tam znajdziesz też wskazówki, które pozwolą Ci ułożyć sobie koncepcję rekrutacji, koncepcję zwalniań i tego, jak budować dobry, efektywny zespół. Polecam.